Witajcie, z tej strony Sześćdziesiona, witam Was w kolejnym odcinku na kanale. W dniu dzisiejszym postaram się skupić na pięciu typach najgorszych interwencji, z którymi policjant ma do czynienia w, co-, w swojej codziennej służbie. Jest to moja prywatna lista. Każdy policjant, który pracuje dłużej w policji, być może w inny sposób by ją ułożył, także nie każdy musi się z tym zgadzać. Em, Na pierwszym miejscu pierwszy typ interwencji wyznaczyłbym tutaj jako interwencje związane z przestępstwami przeciwko dzieciom, gdzie to dzieci są ofiarami przestępstw zarówno ze strony osób obcych, różnego rodzaju przemoc seksualna w ich stronę, jak i też ze strony swojej rodziny. Na swoim własnym przykładzie mogę tutaj opowiedzieć w skrócie o interwencji, która utkwiła mi w głowie odnośnie wezwania, kiedy otrzymałem wezwanie do jednej ze szkół, gdzie mm, przyjechała karetka i udzieliła pomocy dziecku, które dostało hiperwentylacji z niewiadomych przyczyn. W trakcie wywiadu mm, pogotowie ustaliło, iż dziecko boi się po prostu wrócić do swojego domu, gdyż jest tam regularnie bite przez swoją matkę w tym przypadku. A matka została wezwana na miejsce. Mm, Okazało się, iż dziewczynka w rozmowie z nami z początku w ogóle nie chciała nic na ten temat wspominać. Mówiła, iż po prostu gdzieś, e, straciła tak jakby kondycję w trakcie W F u i dlatego dostała hiperwentylacji. No, wydawało nam się to podejrzane. Tak więc też kontynuowaliśmy rozmowę z dziewczynką, gdzie po dłuższym czasie przyznała się ona, em, policjantce, z którą pełniłem służbę, iż matka regularnie ją bije w domu, tak? I że na przykład kilka miesięcy wcześniej matka tak rzuciła na przykład nią o ścianę, że złamała jej nogę. Mm, W szkole ten fakt, y, był tak jakby nieznany. Dziewczynka powiedziała, iż doznała kontuzji na lekcji W F u i dlatego, mm, doznała tak jakby złamania tej nogi. Dziewczynka ze złamaną nogą praktycznie przyszła do szkoły po to, żeby, e, zgłosić to na lekcji W F u, żeby, e, nie wydać swojej tak jakby matki. I w momencie, w którym matka przyjechała na miejsce, dziewczynka ją zobaczyła, dostała ponownie hiperwentylacji. Była to dziewczynka, nie wiem, dziesięcio-jedenastoletnia. I jak się potem okazało, matka po prostu biła ją za każdą głupotę i nie mówimy tu o jakimś by-, biciu rozumianym, tak jak dawniej można było to rozumieć, tak jakby wychowawczym. Natomiast mówimy tu o katowaniu dziecka, rzucaniem nim o ścianę do tego stopnia, że dziewczynka no, miała siniaki, dziewczynka miała złamaną nogę. No i to jest moim zdaniem jedna z interwencji, których ja nie lubię, bo osobiście trzeba takie dziecko odebrać. Sąd musi zadecydować o jego dalszym losie, trzeba to dziecko umieścić w policyjnej izbie na przykład dziecka.
tak zwanym bidulu na przykład, w zależności gdzie jest miejsce, w specjalnym ośrodku, gdzie będzie miało zapewnioną na przykład opiekę wyspecjalizowanych tutaj no, nauczycieli, którzy pełnią też rolę tak naprawdę matki i ojca dla tej dziewczynki, która czasami nie do końca rozumie, co się z nią dzieje, dlaczego jest odbierana od własnej matki, gdyż zazwyczaj jest też tak, że pomimo, że te osoby biją swoje dzieci, to te dzieci nadal chcą być przy tej matce, przy tym ojcu, bo, bo nie znają innego życia, tak? Także i tutaj mówiąc już o przestępstwach przeciwko dzieciom, pod tą grupę podciągnąłbym też zaniedbania w wychowywaniu tych dzieci. Tak więc interwencje związane z odbieraniem dzieci, to jest nadal moim zdaniem w tym pierwszym punkcie bym to zawarł, odbieranie dziecka w różnych rodzinach, tak gdzie mamy na przykład patologie społeczne. Sam osobiście już kilka razy musiałem odbierać dziecko. Nie zawsze była to moja decyzja, właśnie powiedzmy w powyższym przypadku, który opisywałem, tak była to moja decyzja i to policjant jakby zadecydował o tym w pewnym stopniu, że odbiera to dziecko, wiadomo, tam za pośrednictwem prawnego opiekuna, który był przybrany, na przykład nauczyciel, gdyż nie było opcji żadnej innej rodziny w tym przypadku wyznaczyć. I wracając do tej historii drugiej związanej z odbieraniem dzieci, też miałem interwencję na przykład, że pojechałem do rodziny patologicznej w pewnym sensie, gdzie wychowała się dziewczynka czteroletnia. Rodzina ta była w pewnym stopniu patologiczna, ponieważ matka chorowała na pewną chorobę, nadużywała alkoholu, zdarzało się, że nadużywała psychotropów. Ojciec w pewnym stęp, w pewnym sensie alkoholik, jednak starał się dbać o tą rodzinę, zapewniał jej dobrobyt finansowy, starał się jak najlepiej opiekować swoim dzieckiem, jednak też właśnie ten nałóg alkoholowy sprawiał, że nie było to do końca w pełnym stopniu spełnione. No i podczas interwencji do tej rodziny um, przyjechała opieka społeczna, ponieważ było to dla nich kolejne wezwanie w ciągu powiedzmy dwóch dni, druga, trzecia ich interwencja, kiedy zostali powiadomieni przez właśnie tych rodziców, przez ojca, matkę, że po raz kolejny na przykład matka wróciła do domu pod wpływem, ojciec na nią zadzwonił, następnego dnia ojciec wrócił do domu pod wpływem, matka na niego zadzwoniła do mopsu. No i tak nawzajem między sobą się, jeśli to można powiedzieć, żarli. Um, po przyjeździe na miejsce ja de facto nie stwierdziłem tam wystarczającego zaniedbania na tyle, żeby odebrać to dziecko, ponieważ w mojej ocenie, mimo iż tam bardzo krótko przebywałem, w momencie, w którym ja tam byłem, zarówno ojciec był trzeźwy, matka była trzeźwa, A dziecko miało zapewnioną opiekę, dziecko lgnęło do rodziców. Nie miałem w tym momencie jakichś większych podstaw do tego, żeby odebrać to dziecko. Natomiast trzeba zwrócić uwagę, że to jest właśnie minus policjanta, który przyjeżdża na interwencję, że ja tam przebywałem około pięciu minut, tak? Jeszcze następnie starałem się powziąć informacje od lokalnego dyżurnego jednostki, który oświadczył mi, że regularnie od dwóch lat przychodzi tam dzielnicowy, zna sprawę tej rodziny i był nawet tam w dniu wczorajszym. I był, było wiadomo, iż ta rodzina jest w pewnym stopniu rodziną pato- patologiczną, jednak w danym momencie nie zachodziły przesłanki dla policjanta, żeby odebrać to dziecko. Jednak z uwagi na fakt, iż przyjechał M O P S i on miał dokładny, dokładniejszy wgląd w sytuację tej rodziny, panie oświadczyły na miejscu, iż dana rodzina miała już postawione ultimatum, że mają czas powiedzmy pół roku, żeby się ogarnąć, żeby w pewnym stopniu zorganizować sobie stałą pracę i poprawić byt swojej rodziny, ponieważ mimo tego, że ojciec starał się pracować, to matka nic nie robiła w tym kierunku, żeby lepiej im się żyło. I pomimo tego, iż dziecko nie posiadało żadnych obrażeń, nie widać, lgnęło do rodziców, to M O P S doskonale wiedział, że sytuacja tej rodziny już od dłuższego czasu się nie poprawia, pomimo zapewnień z oby-, ze strony obydwojga rodziców, iż do takiej poprawy dojdzie. W wyniku czego w tym przypadku M O P S podjął decyzję o odebraniu dziecka. Jednak poprosili oni o moją asystę, gdyż wiedzieli, że ojciec z dzieckiem jest bardzo żyty. Matka w ogóle tam zareagowała coś na zasadzie, co też mnie bardzo uderzyło, że a no to w sumie odbieracie dziecko, no to super, to, to ja sobie odpocznę. Fajnie, dziewczynko, pójdziesz tam z państwem, będziesz sobie odpoczywać. Ja też sobie odpocznę, dzięki, dzięki, że zabieracie to dziecko. No ja tam po prostu stanąłem jak wryty. <laughs> Dla mnie to był po prostu szok, jakim cudem matka może własne dziecko chcieć oddać i, i, i w sumie być z tego powodu zadowoloną, bo będzie miała więcej czasu, żeby sobie na przykład pić albo na, w tym przypadku szlajać się z jakimiś innymi osobami po osiedlu. Ojciec natomiast był zszokowany tą wiadomością, gdyż naprawdę starał się w jakimś stopniu zapewnić tam dobry byt tego dziecka, jednak sam nie był w stanie podołać temu wyzwaniu. I podczas odbierania dziecka najzwyczajniej w świecie daliśmy im się tam czas pożegnać. Wytłumaczyłem mężczyźnie, że no może przytulić córkę, mają pięć minut na pożegnanie się. No i tu w tym momencie rola policjanta sprowadzała się do tego, że kiedy minęło pięć minut, ojciec powiedział, zaparł się, objął dziecko i powiedział, że pod żadnym pozorem go nie odbierze. Gdzie na miejscu już był ratownik medyczny, była pielęgniarka środowiskowa, był opiekun prawny, który był zobowiązany do opieki nad tym dzieckiem do czasu przewiezienia go przez nas decyzją tam sądu o umieszczeniu go w placówce, gdzie będzie miał opiekę dziewczynka ta zapewnioną.
No i najzwyczajniej w świecie po, po kilku minutach rozmowy ojciec dobrowolnie wydał dziecko, jednak po chwili zmienił zdanie i zaczął się z nami szarpać. Przez co niestety musieliśmy z panem siłowo się troszkę poszarpać, skuć mu ręce kajdankami i przytrzymywać go do momentu, aż opieka społeczna wyprowadzi dziecko z domu. Także to są interwencje, które są bardzo niemiłe, bardzo nieprzyjemnie się je obsługuje. No i potem człowiek sam wraca do swojego domu i spogląda na swoje dziecko i sobie myśli, kurczę, jaki ten świat jest niesprawiedliwy. Najzwyczajniej w świecie. Przechodząc do drugiego rodzaju interwencji, dotyczy ona też dzieci, ale w tym przypadku będzie to śmierć dziecka i reakcja rodziców. Także następna historia. Ten odcinek wiem, że być może będzie dla niektórych nudny, bo będę opowiadał tu swoje historie z interwencji, które miałem do czynienia. Natomiast moim zdaniem są to interwencje pusty słowotok, nie poparty niczym, w tym przypadku moim zdaniem jest bezsensowny. Śmierć dziecka i reakcja rodziców to jest najgorsza, chyba najgorsza rzecz, jaką kiedykolwiek widziałem. Kiedy przyjechałem na interwencję, mieliśmy wejście siłowe do mieszkania, gdzie była młoda kobieta, ledwo co pełnoletnia, której zdarzyło się nadużywać narkotyki i po wejściu siłowym, gdy, kiedy matka weszła do pokoju i zobaczyła swoje dziecko, to wydała z siebie tak przeraźliwy ryk, tak przeraźliwe wycie, jakiego nie zapomnę do, do, do końca życia chyba. A najgorsze jest w tym wszystkim to, że człowiek tam stoi i nie może nic kompletnie zrobić, żeby pomóc tej osobie. Stara się ją w jakikolwiek sposób uspokoić, bierze ją na bok. Osoba nagle się rzuca, stara się na przykład bić policjanta, stara się przytulać za chwilę, nie wie kompletnie, co ma zrobić. W tym przypadku matka była samotna, znaczy samotna nie było po prostu ojca na miejscu tej dziewczynki, tej dziewczyny pełnoletniej. I ten krzyk matki wydaje mi się, że pozostanie ze mną już do końca życia, ponieważ są to historie, które tak zapadają w pamięć i to jest bardzo nieprzyjemny widok, moment, w którym musicie oglądać reakcje rodziców, którzy dowiadują się albo oglądają na żywo ciało swojej córki. Następny typ interwencji to są interwencje co do chorych osób, na przykład na schizofrenię i osób, które spożywają narkotyki. Dlaczego tak jakby wrzuciłem to do jednak worka? Mówiąc tutaj o schizofrenii, mówię tutaj o większości chorób, gdzie osoby, które na przykład nie przyjmują leków, Są w stanie sobie na przykład wyobrazić, że policjant przyjeżdżający na interwencję, na miejsce interwencji nie jest policjantem, ale osobą, która ma zadanie na przykład odebrać im życie. Często gęsto właśnie to dotyczy osób chorych na schizofrenię, mogą być to też inne choroby, dlatego proszę mnie tutaj nie zlinczować w komentarzach. Jednak sam fakt tego, że osoby na przykład chore na schizofrenię są w stanie sobie uzmysłowić, że dana osoba, która chce wejść do ich mieszkania, idzie tam po to, żeby ją zabić, sprawia, iż staje się ona mega agresywna, może chwycić za nóż i zaatakować nas z byle powodu. I było bardzo wiele takich sytuacji. Tak samo osoby, które są pod wpływem narkotyków właśnie, które nie panują nad sobą, nie panują nad sobą, nie zachowują się w sposób racjonalny, a nagle okazuje się, że dostają mega dużą dawkę siły, której naturalnie nie posiadają, tak? Ale fakt, tak, że są pod wpływem narkotyków sprawia, że są oni dwa razy silniejsi i tak samo łapią często ostre, niebezpieczne przedmioty, którymi bardzo łatwo jest zabić drugiego człowieka, w tym przypadku policjanta, który podejmuje wobec nich interwencję. To jest ten trzeci typ nieprzyjemnych interwencji, kiedy z osoby, która wydaje się zachowywała się w sposób normalny, w ułamku sekund osoba ta może spróbować odebrać nam życie. Także trzeba być bardzo czujnym, podejmując interwencję wobec tego typu osób. Kolejny, czwarty typ interwencji to są interwencje rozwodowe, czyli wszystkie interwencje tam, gdzie rodzice nawzajem się oskarżają na oczach swojego dziecka, dziecko to ogląda, a rodzice przepychają się wzajemnie mm, po zaleceniach swoich prawników, którzy każdorazowo mm, kazują wzywać policję po to, żeby odnotować fakt tego, że na przykład ojciec oddał dziecko z widzenia, jeśli można tak nazwać, tak? Czyli że na przykład ojciec ma wydzielone prawa na weekend, matka zaopiekuje się swoim dzieckiem w tygodniu i na przykład fakt tego, że ojciec z powodu na przykład korków spóźnia się dwadzieścia minut i matka doskonale wiedząc o tym, że ojciec nie dojedzie na czas, wzywa policję tylko i wyłącznie po to, żeby odnotować ten fakt, że dziecko no, spóźniło się tam piętnaście dwadzieścia minut z powrotem do domu. No i to już jest jakaś pożywka tak jakby dla prawnika w sądzie. Z jednej strony doskonale to rozumiem, bo sprawy rozwodowe to są ciężkie sprawy. Z drugiej strony często gęsto będąc na takich interwencjach wprost pytam się tych ludzi, czy, czy fakt tego, jak błahe bywają te sytuacje i fakt tego, że jakiś czas temu zdecydowali się na wspólne życie i na wspólne dziecko, Czy osoby te nie czują jakiegoś takiego zobowiązania wobec tego dziecka, że niekoniecznie musi ono oglądać policję dwa, trzy razy w tygodniu, ponieważ dorośli ludzie nie potrafią się w tym stopniu tak jakby ze sobą dogadać. Nie potrafią tego załatwić w sposób jakiś bardziej polubowny. I nie mówię tutaj, że mają do siebie wracać, mają ze sobą żyć. Nie, dalej mogą się rozwodzić, tylko zawsze można to zrobić w jakiś sposób łagodniejszy, tylko po to, żeby dziecko nie musiało być zmuszone do oglądania przepycha-, przepychanek, utarczek słownych między dwójką ludzi, których dziecko po prostu kocha. Ostatni typ interwencji to są znowu interwencje co do dzieci, jednak chodzi mi tutaj o warunki bytowe, czyli interwencje, kiedy podejmujemy wobec osób, gdzie potocznie mówi się, że jest to patologia, ponieważ właśnie rodzice tam nadużywają alkoholu, narkotyków, często gęsto na przykład matki się prostytuują, ojcowie nie zajmują się w ogóle rodziną i człowiek przyjeżdża na taką interwencję i widzi, że osoby takie gdzieś w kącie mają wózek z małym dzieckiem i, i człowiek wie, że ci rodzice w-, na ten moment nie zapewniają mu takiej miłości, takiej opieki, jaką powinno być objęte każde dziecko. Nie ma podstaw żadnych, żeby to dziecko odebrać, gdyż jest ono zadbane. MOPS nie widzi podstaw do tego, żeby na przykład odebrać dziecko. No i siłą rzeczy można odbierać dziecka. Nie ma paragrafu, który by odbierał dziecka tylko i wyłącznie za to, iż w danym domu zdarzają się powiedzmy gorsze chwile. Natomiast sam fakt tego, że, że, że człowiek widzi, że dziecko już od małych lat wychowuje się w takim otoczeniu, często skutkuje z tym, iż za kilka lat na przykład dzieci takie w wieku ośmiu, dziewięciu, dziesięciu lat już zaczynają kraść po sklepach, zaczynają dokonać małych rozbojów na innych kolegach, koleżankach z klasy. Człowiek podejmuje interwencję wobec takich dzieci i wie w dużej mierze, że nie mają one skąd czerpać dobrych wzorców zachowania i nie jest to ich wina, ponieważ jest to jakby wina środowiska, w którym się wychowują. To są wszystkie moim zdaniem pięć typów interwencji, które według mnie są naprawdę trudne do podejmowania przez policjanta, który pełni służbę. Jeżeli ktoś jest tutaj jakby zdziwiony, iż nie są to powiedzmy trupy, że nie są to martwe ciała, że nie są to zgony, to trzeba sobie uzmysłowić fakt, że policjant, który pojedzie już na kilka, kilkanaście zgonów, tak naprawdę staje się coraz bardziej obojętny Co do tematu śmierci, wydaje mi się, że tak samo jest z ratownikami medycznymi, iż człowiek pracując kilka lat ze śmiercią, śmiercią, obcując z tą śmiercią, tak się do niej przyzwyczaja, tak jest z nią oswojony, iż śmierć zaczyna tak jakby nie robić na człowieku większego mm, znaczenia, ponieważ emocjonalnie człowiek już jest przy-, nastawiony do tego, że jest to jego praca, jest to, jest to jego służba i człowiek w pewnym stopniu staje się coraz bardziej obojętny na ten widok śmierci. Być może nie powinno tak być, jest to być może jakiegoś rodzaju odczłowieczenie, natomiast z drugiej strony, gdyby policjant brał do siebie każdą interwencję i każdy widok śmierci, to wydaje mi się, że po dwóch, trzech latach nie mógłby dłużej pracować na ulicy. Um, to wszystko w dzisiejszym odcinku. Jeżeli on był jakiś mega depresyjny, no to przepraszam. Chciałem wam przedstawić tą po prostu troszkę smutniejszą stronę pracy policjanta. Dziękuję za pięćdziesiąt subskrypcji kanału. Udało się jakiś taki mały kamień milowy spełnić. Następny cel to sto, sto subskrypcji, być może do końca roku uda nam się to ogarnąć, uda nam się to osiągnąć. Życzę wszystkim miłego weekendu. Dziękuję za wszystkie komentarze, subskrypcje, łapki w górę, łapki w dół. Zachęcam do komentowania. Życzę wam miłego weekendu, dużo czasu spędzonego z rodziną. Trzymajcie się, do usłyszenia w następnym odcinku.